Jak widzicie, kopę staw. Muszę ziemię trochę odwozić, już tu sporo odwoziłem kiedyś przed świętami. A gdzieś tam przyczepy sobie robią. Kapcia akurat złapali. To wszystko tą górę to ja już tu woziłem. Tak to będę kopał, będę odwozić na bieżąco. Tak wygląda. Zacząłem, później tam będę po granicy z lewej strony kopał, jak przyjadą z przyczepą. Bo początkowo nie wiedzieli jeszcze, jak to będzie, tam jeszcze drzewa były nie wycięte, ale teraz powycinali, tam ma być praktycznie do tych drzew wykopane. No i przydałaby się jakaś obrotówka do takich rowów. No patrzyłem za jakąś obrotówką, no coś by kupił za jakieś tam pieniądze, no ale żeby roboty było na to, a tak kupić na jedną robotę, no.
I used to be surrender. I used to be a lonely soul. I used to ask the sender, ask him if my love has come. Pray every day, the wiser. I pray to tell me what to do. It's only love. I said what? It's really not my point of view. Used to get it on, and I will go on. Used to get it on, and I will go on. Used to get it on, and I will go on.
Used to get it on, and I will go on.